Cześć, witajcie we vlogu. Przyszedł czas, żeby chwilę porozmawiać o książkach, które teraz czytam. I czytam y, Ostrze autorstwa Joe Abercrombie'ego. Jest to pierwszy tom trylogii Pierwsze Prawo. Y, I o ile się nie mylę, Pierwsze Prawo. Sięgnęłam po tą książkę, bo y, Carmena z kanału Bookmanka tak dobrze o niej mówiła i również dobrze mówił o niej Tomek z kanału Książkowe Bajdurzenie, że bardzo zachęcili mnie do sięgnięcia po tą książkę, więc oto jestem, czytam ją. Jestem na stronie dwieście czternastej w tym momencie i póki co, no podoba mi się. Muszę powiedzieć, że nie zawiodłam się, nie jest to zawód, podoba mi się. Mamy tutaj, jest to fantastyka, mamy tutaj trzy takie chyba główne wątki. Pierwszy to jest Logan, wątek Logena. Jest to taki przedstawiony on jako jakiś wojownik, barbarzyńca, który w pewnym momencie traci swoich kompanów podczas podróży, podróżuje przez jakieś takie rubieże, pustkowia i musi sobie dawać, dać radę dotrzeć do jakiejś cywilizacji, żeby, no, no wiadomo, żeby nie spotkała go śmierć na tych rubieżach.
On się określa jako osoba, która ma bardzo mroczną przeszłość. W ogóle określany jest jako dziewięciopalcy i to jest jego znak rozpoznawczy, że ma dziewięć palców, bo jednego gdzieś stracił w jakichś okolicznościach, raczej podejrzewam nieprzyjemnych. I to jest coś, po czym on jest dosyć rozpoznawalny w tym świecie, więc zakładam, że to będzie miało jakieś znaczenie mocniejsze w późniejszej części. I co? O, on jest okreś- określa sam siebie. Jest taki jeden moment, który nawet sobie zaznaczyłam, bo to było takie dosyć mocne, kiedy on o sobie mówi, że jest osobą, która dużo przeszła, która ma dużo ludzi zabiła i nie miało to dla niego znaczenia, czy to jest mężczyzna, kobieta, czy dziecko. Po prostu dla niego życie ma wartość jak garść piasku, a nawet mniejszą, więc popełniał straszne rzeczy w przeszłości. I że jest taką osobą, po której można się spodziewać samych najgorszych rzeczy. Ale tak on o sobie mówi, ale podczas trwania do tej pory jego wędrówki i innych tam perypetii, ja tego jakby nie dostrzegłam, dopóki on o tym nie powiedział. Więc może on po prostu tak się surowo ocenia. Chociaż no nie da się zaprzeczyć też, jeżeli robił takie rzeczy, no to za te akcje też można jakoś osądzić. Ale lubię jego wątek, ale jakby w drugiej kolejności. W pierwszej kolejności lubię wątek Inkwizytora Glokty. Z tego powodu, jaką on jest osobą, bo jest taką osobą nietuzinkową, mówi wprost. Chociaż nie, nie do końca mówi wprost, ale my znamy jego myśli, co on sobie myśli na różne wydarzenia i na różne, na przykład w trakcie rozmowy, kiedy ktoś się do niego zwraca, czegoś od niego chce, to my zanim on odpowie, poznajemy jego myśli. Czasem to są właśnie takie skrajne różne, różne podejścia. To znaczy ktoś mu tam na przykład mówi, że słuchaj, zwróć się do mnie, porozmawiaj w mojej sprawie z, na przykład z kimś, z, z kimś, do kogo ty masz dojścia, mój przyjacielu. I zanim Glokta odpowie, to myślimy, to poznajemy jego myśli, kiedy on mówi, myśli sobie w głowie, że o, mówisz do mnie, mój przyjacielu, a kiedy byłem na dnie, to po prostu traktowałeś mnie jak gnój, jak nie odwracałeś ode mnie oczy i nigdy mnie nie widziałeś wcześniej, a teraz mówisz do mnie, mój przyjacielu, o tym mendo. A, tylko wiadomo, to jest tak może ładniejszymi słowami napisane niż ja to mówię, chociaż tak jak bezpośrednio, chociaż to nie jest zbytnio za owijane w bawełnę, tylko wręcz wprost tak on tutaj mówi i opowiada i myśli wprost bardzo i nam to jest też tak w bezpośredniej formie podane, co mi się bardzo podoba, bo też takiego zbędnego owijania w bawełnę i naokoło, na okrętkę mówienia, to też nie do końca po prostu lubię. Um, I potem, kiedy on sobie tak pomyśli, to następne zdanie, on, kiedy on odpowiada do tej osoby, która go poprosiła o przysługę, Mówi, oczywiście, mój przyjacielu. <laughs> Więc tutaj widzimy tą hipokryzję. Nawet nie wiem, czy hipokryzję, ale, ale można tak powiedzieć, że pewnego rodzaju hipokryzję, która tak naprawdę jest w każdym z nas, że my też różnie myślimy, a różnie się wypowiadamy. No jest to coś, co myślę każdy, każdy robi, bo gdybyśmy wszyscy mówili dokładnie to, co myślimy, no to byłoby o wiele gorzej na tym świecie, w takich kontaktach międzyludzkich. Dodatkowo, Inkwizytor Glokta, on jest dosyć, nie jest może najniżej postawionym urzędnikiem w tej organizacji, ale też nie jest najwyżej, wiadomo, ma tam swoich jakichś przełożonych, ale jest tak dosyć wysoko, jest, można powiedzieć, urzędnik średniego szczebla, więc trochę od niego zależy, ale on też musi dla kogoś pracować, więc jest to też ciekawy motyw. Nie jest to też osoba taka dobra, krystaliczna. On wywodzi się z jakiegoś dosyć wysokiego rodu arystokratycznego. Były pokładane z nim wielkie nadzieje, ale w czasie wojny dostał się w niewolę do wroga i tam był torturowany i, i został trwale okaleczony. Dzięki temu jego codzienne życie to są trudne zmagania. On jest po prostu kaleką, jest ułomny. I jego życie też wiąże się z bólem i to też nie jest jakby koloryzowane w tej książce, więc też mi się to yy, podoba. W sensie, no ciężko mówić, że podoba, ale uważam to za po prostu wartość i dobry zabieg, że nie koloryzuje tu autor swoich bohaterów, tylko przedstawia ich bardzo, bardzo po ludzku i bardzo naturalistycznie, więc to jest yy, yy, po prostu to jest coś interesującego. Mamy tutaj, i to jest mój ulubiony, mój ulubiony wątek w tej książce. Mamy dodatkowo jeszcze wątek Jezala, Jezal Dan Luthar. Jezal Dan Luthar, nie mogę zapamiętać tego imienia, tak jak jest, jest trochę dziwne. I to jest szermierz, który też wywodzi się z arystokratycznego rodu, natomiast on jest młodszym synem, którymś tam z kolei synem. I wiadomo, jak to jest w takich rodach, że zazwyczaj to starsi synowie są tymi ważniejszymi. Dziedziczą majątki, dziedziczą pozycję. Natomiast ci młodsi synowie, no to wiadomo, są, bo są, ale no bez szału ich życie i perspektywa się mm, klaruje. Natomiast temu Jezelowi to nie wystarcza, on chciałby być kimś więcej, chciałby mieć zaszczyty, chciałby mieć jakąś pozycję i to może mu ym, umożliwić wygranie turnieju, do którego on się przygotowuje. Natomiast tego przygotowania to też nie są pełną parą, on jest nam ukazany jako człowiek taki dosyć nieciekawy. W sensie, nieciekawy to też nie jest dobre określenie, ale człowiek gnuśny, pijak, który bardziej stara się prowadzić hedonistyczny tryb życia niż rzeczywiście poświęcony y, tym ćwiczeniom, żeby wygrać turniej. I no nie lubię go. On jest najbardziej um, taką postacią, której losy mnie póki co nie ciekawią. Ale jest no, to, że jest on taki właśnie niedobry i zły i taki gnuśny i tam takich ma dużo złych cech, to jest, przewiduję, że jest tutaj może na przykład okazja do tego, że on jakoś się zmieni w trakcie trwania książki i na przykład przejdzie jakąś przemianę wewnętrzną, to tutaj tak widzę. I są tutaj już zarzewie pewnych e, intryg, pewnych... Um, gdzieś na horyzoncie jakaś wojna się toczy, znaczy początek jakiejś wojny między północą a południem. No póki co jestem bardzo wciągnięta w tą książkę, już w sumie tak dużo o niej powiedziałam, a jestem dopiero na dwusetnej stronie. Mm, bardzo są tutaj ciekawie i fajnie zbudowani, tak interesująco ci bohaterowie, mają taką głębię. Wydarzeń póki co, jakiś taki stricte, znaczy takiego mięsa, tak dużo jeszcze się nie wydarzyło. Natomiast też co, na co tu za, na początku zwracam uwagę, to są dialogi, które są naprawdę e, niezwykle inteligentne. Te dialogi to jest coś wspaniałego. Na razie póki co złoto. Cieszę się tą książką, jest naprawdę dobra e, póki co. I czyta się szybko, dobrze się czyta, po prostu idzie się przez tą książkę, czyta się jak złe. Następną książką, którą też jakoś sobie podczytuję w międzyczasie, to Joanna Krakowska, Odmieńcza rewolucja, performance na cudzej ziemi. I to jest queer na scenie, nie zawsze jest manifestacją odmieńczych pragnień, bywa też także sztuką krytyczną, politycznym protestem, stanem umysłu, prowokacją wobec tego, co uchodzi za normalne, ale i nieustanną kontrolą wobec siebie i własnej społeczności. Jest to książka z gatunku, można powiedzieć, literatury faktu, czy reportaż, no non-fiction w każdym razie, opowiada o rzeczywistości. I opowiada tutaj o kulturze queerowej i kulturze performance'u różnego, politycznego, społecznego. Ja jestem na stronie czterdziestej ósmej dopiero i ją, ta, ta książka mi idzie dosyć opornie. Z tego powodu, że ja jej, ja kompletnie nie rozumiem tego. A dlaczego po nią sięgnęłam? Sięgnęłam yy, dlatego, że w zeszłym roku oglądałam yy, RuPaul Drag Race i tam mi się jakby na początku nie mogłam się wgryźć, o co chodzi yy, w zetknięciu z kulturą dragu. Natomiast kiedy już jakby bardziej się yy, poznałam to z perspektywy tylko właśnie tego show, to nie, spodobało mi się to. Jakby nie wiem, czy to też jest dobrze mówić, że spodobało się, ale jakby uważam to za pewną wartość. I, ale potem rozmawiałam z mm, moim takim e, przyjacielem Łukaszem i on mi mówił, że y, Te, no, RuPaul Drag Race to jest jakby jedna część pewnego świata queerowego, kultury queeru i żebym sobie sprawdziła też inne rzeczy. I sięgnęłam po tą książkę i to jest dla mnie póki co szok. Wielkie zderzenie z nieznaną mi rzeczywistością i, i rzeczy, o których ja tu czytam, to jakby ja rozumiem słowa, rozumiem zdania, jakiś pewien sens, który jakby warstwa tekstu z, za sobą niesie. Natomiast te wydarzenia, czy te jakby tu performance, które są do tej pory były opisane, o, na, jakieś, które wyrażają jakiś komentarz do rzeczywistości czy do, do polityki, są dla mnie tak szokujące, że to jest, to przekracza moje zdolności chyba rozumowania i pojmowania rzeczywistości i muszę się chyba oswoić z, z pewną rzeczą, bo kurczę, ciężko mi z tym, ciężko mi z tym. Staram się być otwarta i mieć otwarty umysł i rozum, natomiast nie wiem, nie wiem, czy to nie jest dla mnie za dużo, czy to nie jest too much, natomiast zobaczę. Trochę jeszcze, trochę jeszcze no, poczytam. Mm, yy, ta książka jest wydana nakładem wydawnictwa Charakter i ona jest wydana tak bardzo wspaniale, że tak jak, że mieć tą książkę fizycznie w ręce i jakby dotykać jej i cieszyć się nią, to jest też takie doświadczenie bardzo dobre. Yy, coś niezwykłego, natomiast no, nie wiem, czy ta treść, nie wiem, czy to jest książka dla mnie, czy ja jakby mogę ją docenić. Zobaczymy. Na razie, na razie jeszcze się nie poddaję, ale zobaczymy. W wersji audio słucham jeszcze książki Głód Almy Katsu i to jest książka, po którą sięgnęłam z motywacji takiej, żeby trochę roz, rozszerzać swoje czytelnicze horyzonty i czytać książki, po które normalnie bym nie sięgnęła, albo po gatunki, po które normalnie nie sięgam. I to jest horror, w dodatku yy, horror historyczny, jakby fikcja historyczna osadzony w realiach um, w Ameryce w, w czasach pionierów w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym, kiedy wyprawa pionierów, wyprawa do Negala, yy, przemierza, nie, nie wyprawa do Negala, tylko wyprawa do Nela, przepraszam, sięga, yy, przemierza pustkowia Kalifornii, żeby znaleźć jakiś nowy, nowy, nowe miejsce do, dla siebie do życia. I ich wyprawę prześladuje jakiś pech, jakaś klątwa, zdarzają się niewyjaśnione yy, wypadki, yy, morderstwa i jakieś odmiany osob- oso- osobowości uczestników tej wyprawy. Przy okazji rodzi się jakaś psychoza pomiędzy tą też hermetyczną tutaj społecznością, chcąc nie chcąc oni, kiedy przemierzają na tych wozach yy, tereny, spotykają się z trudnościami, tracą część dobytku, tracą część, część zwierząt, część yy, yy, uczestników tej wyprawy. No i z tego powodu też buzują takie negatywne emocje, przeżycia pod powierzchnią tej e, jakby tej społeczności, tych, tych cywilizowanych, układnych relacji na rzecz właśnie takiej psychozy, pogłębiania się tego, tej, tej, tej dramaturgii przedstawionych wydarzeń. I jestem już tak, niedużo mi zostało do końcówki i póki co jest interesująco, słucha się tego naprawdę dobrze, ta historia jest ciekawa, jest ciekawie napisana. Ja zdaję sobie sprawę, że są tam takie motywy, które można by uznać za... Niektórzy by mogli powiedzieć, że są szkodliwe, bo zakłamują rzeczywistość, ale to jest fikcja literacka, to nie ma nam... Um, uważam, że ta książka nie ma nam y, przedstawić historii, tylko ma nam dać rozrywkę, więc tutaj y, ten, ten cel jest jasny i nie, nie, nie trzeba się chyba doszukiwać aż takich nieścisłości historycznych, no bo gdyby tak było, to trzeba było no, masę książek wywalić całkowicie z rynku i je uznać jako y, szkodliwe. Więc tu ja się nie posuwam do tej oceny, że coś jest tam takie no, niefajne z punktu widzenia historycznego, chociaż oczywiście rzucają mi się takie rzeczy w oczy. Natomiast mam wrażenie, że skoro to jest horror, to tutaj końcówka będzie ważna i póki co te wydarzenia no, są dobrze ograne i ciekawie, ale nie ma tego efektu wow, nie ma tego efektu, nie wiem, pewnego szoku czy pewnego strachu. I że już jest niedaleko do tej końcówki i że teraz będzie się zaczynać ta akcja. Jeżeli ta końcówka będzie dobra, mocna i emocjonująca, to ta książka będzie naprawdę dobra. Jeżeli końcówka będzie taka jak książka do tej pory, no to będzie okej, ale bez szału. A jeżeli końcówka będzie jakaś dziwna, no to, no to nie wiem, <laughs> to zobaczymy. Zobaczymy. Myślę, że ta końcówka dużo mi tutaj wyjaśni.
Minął już tydzień, od kiedy się ostatnio odzywałam. Nie miałam czasu za bardzo nagrywać przez ten tydzień. Znowu jest sobota, mam więcej czasu z okazji weekendu, więc no teraz opowiem o wszystkim, co się działo w ciągu tego tygodnia czytelniczo. Dokończyłam słuchać Głodu Almy Katsu i to jest naprawdę dobra książka. To zakończenie Wow, wgniotło mnie w, po prostu w fotel. Było tak jakby zaskakujące, nieoczekiwane do końca, a jednocześnie wynikało z tej historii, łączyło się z nią, nie było tak nagle znikąd wrzucone i wow, to jest naprawdę dobra książka. Yy, tylko tu trzeba wziąć pod uwagę tą poprawkę, że mówię dobra książka, ale pod względem jakby rozrywkowym, yy, czy po prostu cieszenia się dobrą historią, natomiast nie jest na pewno książka historyczna, nie oddaje realiów i dodatkowo jeszcze myślę, że może być uznawana przez niektórych za niepoprawną politycznie. W związku z... I o tym nawet sama autorka wspomina w posłowiu, więc tego posłowia też warto posłuchać, ale ja dałam tej książce pięć gwiazdek, biorąc pod uwagę to, że właśnie w kategoriach rozrywkowych, a także przymknęłam oko na wszelkie jakieś wady, które tam po drodze mnie, mnie troszkę uwierały, przez wzgląd na to zakończenie. Naprawdę dobra, dobra, solidna przygoda z tą książką. Co? Potem sięgnęłam po TOPR. Eee, o kurczę, nie mam tej książki przy sobie w wersji, wersji fizycznej i nie mam za bardzo jak sprawdzić teraz na telefonie, bo telefonem nagrywam i nie pamiętam autorki, która napisała tą książkę, ale wkleję ją gdzieś tutaj. I to jest książka, która opowiada z, z gatunku literatury faktu, która opowiada o mm, TOPRze, o służbie ratowniczej w polskich Tatrach, o tym, jak to się zostaje takim członkiem TOPR-u, o różnych akcjach. I powiem tak, to jest naprawdę dobra książka. To jest naprawdę dobra książka. Już mnie kusiło od pewnego czasu, żeby ją właśnie przeczytać, od kiedy zobaczyłam, że taka jest. Natomiast nie myślałam, że okaże się taka dobra, bo jest napisana w sposób taki dosyć lekki, interesujący, ale angażujący czytelnika. A dodatkowo, oprócz tych różnych akcji, które wiadomo są przynajmniej z mojej perspektywy najbardziej ciekawe i interesujące do czytania, różnych akcji ratunkowych, to jest przemycana wiedza, taka, która może się przydać turyście, tak, zwłaszcza myślę takiemu niedzielnemu turyście, czyli myślę większości osób, bo Tatry są bardzo niebezpiecznymi górami wbrew pozorom, a to, że one są dla nas tak dostępne i że mamy je tak naprawdę na wyciągnięcie ręki w Polsce, to y, przez wielu ludzi one się stają takie jakby niedoceniane.
traktowane jako coś, nie wiem, na pewno nie z taką powagą, jaką powinny być traktowane, ponieważ tam można stracić życie. Tak samo są trudne miejsca jak, jak w Alpach czy jak w Himalajach, zwłaszcza zimą, więc na to warto mieć uwagę. I te, jakby ta wiedza, bo myślę, że jak ktoś jest profesjonalistą, to doskonale sobie zdaje sprawę z różnych ograniczeń i z sytuacji, które mogą wyniknąć w górach. Natomiast taki niedzielny turysta jak ja, który w Tatrach bywa raz, dwa razy do roku, jest to bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, bardzo przydatne dla mnie informacje. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jedyne, do czego mogę się doczepić, to niektóre akcje, jakby one były zawsze opisywane krótko i dosyć lakonicznie i chciałabym na przykład poznać więcej szczegółów, bo dla mnie to było szalenie interesujące po prostu czytać o tych ludziach, którzy są ratownikami. To są naprawdę herosi naszych czasów i bardzo warto doceniać ich pracę i ich tak naprawdę poświęcenie, misję życiową, bo to nie można powiedzieć, żeby to był taki zwykły za- zawód, to już jest misja i e, pełna praca, pełna pasji. Bardzo, bardzo polecam tą książkę. Naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawa, interesująca. Jeszcze ja ją słuchałam też w wersji audio i to było tak, jakby ktoś opowiadał po prostu o tych wszystkich e, sprawach, więc tym bardziej podwójnie interesujące. Tu mi się ta forma odbioru bardzo sprawdziła. I tak, miałam e, w planie, miałam, żeby ten vlog kręcił się wokół książki Joe Abercrombiego Ostrze, ale ja jej nie doczytałam. Jestem w tym momencie w stronie, na stronie dwieście osiemdziesiątej pierwszej i ją się czyta dobrze, ją się czyta bardzo dobrze, jest angażująca. Jestem ciągle pod wrażeniem bohaterów. Przed chwilą też była taka akcja, bo tu zauważyłam, że są podzielone na części, że książka jest podzielona na części i jestem w tym momencie, właśnie zaczęłam część drugą. Pod koniec pierwszej części, pewnie dla osób, które czytały, to będą wiedzieć, o co chodzi. Jest taka scena, kiedy tam dotyczy Logana i tego czarodzieja, który mu towarzyszy, że wow, po prostu zrobiło to na mnie tak duże wrażenie. Jest to bardzo dobra książka, ale nie do końca miałam jakoś chęć, może nie tyle chęć ją po prostu, nie, nie dałam jej rady przeczytać przez ten tydzień, bo już miałam dużo innych zajęć, a wieczorami jak zaczynałam ją czytać, yy, zwłaszcza wieczorem, to ja jak czytam książkę zaraz przed snem, to tak ją czytam jakby na autopilocie, że jak zasypiam w końcu, <laughs> to ja potem na drugi dzień otwieram tą książkę i nie pamiętam, Tych stron, więc muszę się trochę cofać <laughs> do momentu, kiedy pamiętam akcję. <laughs> Więc nie posuwam się dzięki temu tak szybko, jakbym chciała, a przez dzień już nie miałam tyle, no już jest wiosna, już jest słońce, już się ten dzień rządzi innymi prawami niż zimą, więc no tak, plan był chytry, ale nie wyszedł, więc pewnie przeciągnę sobie na jakiś inny film dokończenie tej książki. Natomiast i tak już nie mogę mówić za dużo o akcji, bo nie chcę też nikomu spoilerować książek. Ja do niej podchodzę z otwartą głową. Mało o niej wiedziałam poza tymi poleceniami, że ludziom się podobało i w sumie to samo bym chciała puścić w świat, no nie? Że mi się ta książka podoba i warto próbować, warto, warto czytać, sprawdzić, czy też się spodoba. I dziękuję w takim razie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie mi jakieś znać w komentarzach, jak wrażenia, czego byście może chcieli widzieć więcej, czego mniej. I będę bardzo wdzięczna za te komentarze, chętnie je sobie poczytam. A tymczasem do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!